Do zderzenia ciężarówki z pociągiem doszło kwadrans po piątej na strzeżonym przejeździe na Krajowej Szóstce w Sycewicach. Przewożący ładunek ze sztucznym nawozem tir nadjeżdżał ze strony Słupska. Kierowca w gęstej mgle nie zauważył ani przejazdu, ani stających przed nim samochodów.
Jechałem od strony od Słupska. Widzę, że jest przejazd zamknięty. Jechałem prawą stroną. Stały przede mną, jak się nie mylę, dwa pojazdy. Chyba osobówka czy bus, coś po prostu i żeby po prostu nadusiłem na pedał, a tu brak hamulców. I żeby nie uderzyć po prawej stronie w te pojazdy, to zjechałem na lewą stronę i uderzyłem w pociąg.
No usłyszałem huk i przez okno widziałem, jak wagony już suną poboczem, już no wykolejają się. No, słup trakcyjny, tamten co jest dalej, to widać było, jak się łamie wszystko tego. No i adrenalina duża poszła do góry, bo to wiadomo, nie? No i reakcja natychmiastowa, ubrać buty i patrzeć, czy się nic nikomu nie stało, jeżeli już, no to pomóc.
Wszyscy pasażerowie opuścili wagony o własnych siłach. Rozpoczynający trasę w Słupsku pociąg pośpieszny do Poznania wiózł blisko 50 osób. Jak mówi zastępca dyrektora Zakładu Linii Kolejowych w Koszalinie Wiesław Sobociński, na tej trasie na szczęście zwykle pasażerów jest niewielu.
Z tego, co konduktorzy mówili, bo ja jechałem akurat w pierwszym wagonie, tam jechało dosłownie kilka osób, chyba gdzieś z 8. W sumie z tego, co konduktorzy mówili, to gdzieś koło 40-50 osób mogło jechać tym pociągiem, bo on dopiero od Koszalina pasażerów więcej nabiera.
Do godziny 8 do słupskiego szpitala trafiły dwie osoby, w tym kierowca tira. Część pozostałych pasażerów pociągu z niewielkimi obrażeniami przewieziona została do przychodni lekarskich. Pozostali, jak pani Mariola Grządzielska, która początek wypadku widziała jeszcze z okien jadącego pociągu, pojechała do domów.
Widziałam, że wynosili oknem z przedziału, którego praktycznie już nie było, nie zostało z niego nic i też Widziałam, jak zbliżał się jadący tir do szlabanu zamkniętego, więc dlatego przykuł on moją uwagę. I po tym, jak przejechałam szlaban, poczułam tylko straszne trzęsienie, cały pociąg zaczął bardzo latać i jak wyszłam z pociągu, to dopiero tak naprawdę zobaczyłam, co się stało.
Pani Mariola sama zgłosiła się do szpitala. Przed nią po opatrzeniu ran przyjęto dwie osoby. Stan najciężej rannego kierowcy jest stabilny. Doktor Marek Rybarczyk, który przyjmował pierwszych pacjentów, przypuszcza, że poszkodowani przyjeżdżać będą przez cały dzień.
Myślę, że jeszcze chorzy będą spływali tutaj powoli do szpitala czy do poradni chirurgicznej w związku z tym, że na pewno będą się tutaj po tych pierwszych chwilach szoku będą wychodziły te wszystkie dolegliwości bólowe i na pewno będą się jeszcze zgłaszali.
Ruch pociągów na trasie Słupsk-Koszalin został wstrzymany. Na przejeździe w Sycewicach ruchem kierują policjanci. Na miejscu wypadku została zerwana trakcja elektryczna, pogięte są szyny. Ruch blokują także uszkodzone wagony. Wstępne ustalenia policji potwierdzają wersję świadków i kierowcy.
Najbardziej pokrzywdzonym jest kierowca tira, który doznał poważnych urazów nóg.
Obecnie zabezpieczyliśmy miejsce, tutaj biegli z zakresu kolejnictwa ustalają przyczyny, okoliczności tego zdarzenia, przede wszystkim szacują straty, jakie powstały w wyniku tego wypadku. Mogę również dodać, że w tym dniu o tej godzinie była bardzo gęsta mgła, która również mogła się przyczynić do spowodowania tego wypadku. Apeluję do kierowców, do pasażerów pojazdów, które zatrzymały się przed szlabanem i czekały na przejazd pociągu, aby zgłosiły się na policję a lub do najbliższego posterunku policji. Ewentualnie prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem telefonu kierunkowy 59 848 0508. Bardzo prosimy o kontakt, gdyż te osoby są nam niezbędne do ustalenia pewnych faktów związanych z tym wypadkiem.